Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak wyczyścić pliki cookie z przeglądarki Chrome. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, należy oczywiście otworzyć Google Chrome i następnie przesuwamy naszą myszkę w prawy górny róg do tych trzech kropek, klikamy w nie. Następnie z menu wybieramy ustawienia. Kiedy ustawienia się już otworzą, z menu z lewej strony wybieramy prywatność i bezpieczeństwo. Po przejściu do prywatność i bezpieczeństwo wybieramy pierwszą opcję od góry, czyli wyczyść dane przeglądania. I w tym momencie otwiera nam się takie oto okienko i tutaj mamy trzy możliwości do zaznaczenia. Historia przeglądania, pliki cookie i obrazy i pliki zapisane w pamięci podręcznej. Czyli jeśli chcemy usunąć ciasteczka, czyli pliki cookie, należy się upewnić, że druga opcja jest zaznaczona. Jeśli dodatkowo chcemy usunąć historię przeglądania i obrazy i pliki zapisane w pamięci podręcznej, możemy zaznaczyć także trzecią opcję. Następnie tutaj u góry wybieramy zakres czasu, czyli czy chcemy usunąć te trzy rzeczy z ostatniej godziny, ostatnich dwudziestu czterech godzin, siedmiu dni, czterech tygodni czy od początku. W zależności od tego, która opcja Wam odpowiada, wybieramy ją i następnie klikamy wyczyść dane. W tym momencie, w zależności od tego, ile tych danych jest, może to potrwać od kilku sekund do kilku minut, wszystkie te dane zostaną wyczyszczone z przeglądarki Google Chrome. No i jak widać, zostały one już wyczyszczone. I na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się wyczyścić pliki cookie i pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.